10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you.
Hej wszystkim! Zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek z serii kolorowania losowymi markerami. Bardzo często mnie dopytujecie, kiedy będzie następny, więc dzisiaj przychodzę do Was z wielkanocną edycją. Przygotowałam sobie specjalnie do tego odcinka rysunek, który skserowałam i będę na tym kolorować, zresztą za chwilę zobaczycie, ale jeszcze zanim przejdę do głównej części, chciałabym Wam coś ogłosić. Otóż 18 maja zapraszam Was na warsztaty, które poprowadzę w Łodzi w sklepie plastycznym Warsztat Artysty. Będę Wam m.in. pokazywać, jak obsługiwać właśnie te markery Kurecolor Fine and Brush for Manga, czyli jedno z moich ulubionych. Będą też mangaki, no i będziemy razem rysować. A jeszcze dodatkowo na te markery, czyli Fine and Brush for Manga oraz cienkopisy mangaka, które kupicie na sztuki, obowiązuje zniżka na hasło SAMI, jest minus 15%. Wszystko oczywiście napiszę Wam jak zawsze w opisie. Żeby wykorzystać ten kod, macie czas do 18 maja, czyli wtedy, kiedy będą właśnie te warsztaty. Dobra, więc przechodzimy już do głównej części filmu. Tak wygląda z bliska mój skserowany rysunek. Niestety musiałam go w sumie wydrukować i no troszkę mniejszy format wyszedł, ale to nic nie szkodzi. Tutaj mamy oryginał, który pokoloruję właśnie później tymi samymi kolorami, lecz w wybranych przeze mnie miejscach. Tutaj mamy jak zawsze losy. Skóra jest <laughs> odłożona na sam koniec, bo zawsze lubię właśnie ją na sam koniec kolorować. No i mam tutaj markery w misce i są to właśnie Kurecolory Fine and Brush for Manga, które w sumie najbardziej lubię z tych markerów alkoholowych. Okej, także zaczynamy. Oj, już losowanie jedno wypadło, <laughs> więc mamy z głowy. Co jest pierwsze? Dobra, zaczynamy od ust. I teraz kolor do ust. O, wow, jaki wielkanocny! Kurczę, co tu mamy? Barium Yellow. No, bardzo ładny, na pewno będzie się rzucał w oczy. A kolorując usta... Aha, to jest bardziej taki zielony. No to nam mało czasu zajmie, bo tylko po prostu przyłożyć <laughs> i już mamy. Może troszeczkę bym przybliżyła, bo jednak żebyście bardziej to widzieli. Więc mamy już usta. I teraz może wylosujemy kolor, bo mówiliście mi w niektórych odcinkach, żebym też może najpierw losowała kolor, a później dopiero rzecz. I mamy kolor Burnt Sienna, czyli brązik. I teraz ciekawe, do czego to wylosujemy. Obstawiajcie, co z tego można by pokolorować na kolor brązowy. Oprócz skóry, bo jeszcze jej nie losujemy. Oczy! Uuu, jakie ładne będą oczy brązowe. No to fajnie nam się tutaj złożyło. No, super, pasują, bardzo ładnie się teraz wybijają na tle tych ust. Okej, teraz weźmiemy jakąś rzecz. I mamy zając. Zająca będziemy kolorować. Tutaj jest w doniczce na kolor.
Na kolor, na kolor, na kolor. Uwaga, uwaga. Uuu, szary! Cool Grey 6. Zobaczcie, jak mi się zmyło tutaj, bo niestety te naklejki akurat są niezbyt fajne w tych markerach. Fajnie by było, gdyby były gdzieś oznaczone właśnie tak jak tutaj te nazwy. To wtedy nie byłoby problemu, a tak to się zdziera niestety. No dobra, więc koloruję zajączka na szary kolor, dość ciemny. Dobra, to teraz następna rzecz. Będzie to. Będą to włosy. Zobaczcie, jak nam szybko idzie twarz, w ogóle cała głowa. Teraz mamy włosy, które będą koloru. Dobra, obstawiajcie, co mi się wylosowało, o ile dobrze tego nie dostrzegliście. Ja mam tutaj pod ręką kolor. No i 3, 2, 1. Zielony! <laughs> Wielkanocny! Mid green, ale piękny kolor na włosy. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. <laughs> No, pięknie, pięknie. W sumie ten kolor wygląda trochę jak taki gloniasty. Wydaje mi się, że na aparacie jest zdeczko ciemniejszy, ale no pięknie nam teraz do ust pasuje, <laughs> nie sądzicie? Zielony do takiego żółto-zielonego, więc teraz może wylosujmy kolor. Okej, jest kolorek. O, co to jest? Blush 741, jakiś ładny, taki różowo-beżowy. I uwaga, ziemia. <laughs> Ziemia takim kolorem. No dobra, może być, nie? Chyba może. Okej, to była największa powierzchnia do zakolorowania w tym rysunku, którą mamy za sobą i wygląda przepięknie. Mi się bardzo podoba ten kolor. No, zobaczymy, jak będzie później. Teraz wylosujmy kolejną rzecz. W ogóle zobaczcie, jakie mam takie neonowe, zielone karteczki. <laughs> Spodnie! O! Spodnie. Teraz możecie obstawiać, jakiego będą koloru. Ja bym może wybrała jakiś taki błękitny, albo też taki jakiś jaśniejszy różowy. O, ładnie by wtedy pasował. Okej, więc losuję. No i co my tu mamy? Jest, jest, o nie, pale pink. Wykrakałam! 200! Ej, to jest bardzo ładny różowy kolor. No. O Boże, o Boże, super.
Wow, ale pięknie się prezentuje na tej ziemi. Normalnie moje prośby zostały wysłuchane. <laughs> Szok, po prostu szok. Okej, następna rzecz. To będzie koszulka. Dobra, będziemy mieć cały outfitik z głowy. Także na koszulkę bym chciała, może teraz ten błękitny, co wy na to? Albo znowu <laughs> wylosujemy jakiś różowy, oby nie. Dobra. Mam w ręku jakiś kolor i będzie to 3, 2, 1. O, nie, tylko nie to. Czerwony! 218 red. Ale nam popsuje teraz cały klimat tego rysunku, już to widzę. O nie. Ale zobaczcie, jak kontrastuje <laughs> z włosami. Cud. Dobra, w sumie nie jest aż tak źle, jakbym się tego spodziewała, tylko że teraz bardzo, ale to bardzo odznacza się nam ta koszulka na tle tych innych kolorów. Więc może teraz wylosujmy kolor. Jest kolorek i kolorkiem będzie... O, ochra 153, taki bym powiedziała żółty brąz. No, więc co by tutaj pokolorować? Chyba kurę, nie? Kura by była fajna na ten kolor. Znaczy kwoka. Ale do niej mamy dwa kolory, więc nie wiem, zobaczymy teraz, co wylosuję. O nie, dzióbki i nóżki kurczaków, czyli to nie będzie zbyt dużo tutaj nam oddziaływać. I te dzióbki i nóżki muszę, znaczy stópki, nie, czekajcie, kurze łapki, o, łapki, nóżki, może nóżki. Tylko tutaj po prostu przejechać kilka razy tym najcieńszym, o tym właśnie nie pędzelkowym, tylko cienkim, bo przecież wyjadę pędzelkiem, bo są za małe. No i zobaczcie, jak tam szybko to poszło. I też za bardzo tego nie widać, a do nóżek, do stópek, do łapek, <laughs> jak kto woli. No fajne. Dobra, jeszcze raz zrobimy tak, że kolor wylosujemy najpierw. I z dołu znowu jest! O nie! Kurczę, 425. Nie pamiętam, jaki to jest odcień beżu, ale fajny. Fajny, chyba wracamy do tej klątwy beżu, co? Chociaż nie, beżowego nie mamy. Mamy tylko różowe. Także średnio by było zrobić skórę z tych różowych. Zobaczcie, jak mało karteczek nam zostało. Kwoka, dwa kolory. No widzicie, wyszło. Dobra, więc ten. Weźmy na dwa kolory, to który? Teraz nie wiem, który wybrać. Dobra, zrobimy tym kolorem dziób i tutaj tą grzywę. A drugi kolor zrobimy całe. Drugim kolorem zrobimy całość. Jeszcze nie widzę, jeszcze nie widzę, jeszcze nie widzę i będzie to... O. To mogłam odwrotnie <laughs> zrobić, by fajniej wyglądało. Cadmium Orange 406, pomarańczowy kolor, czyli zobaczcie, jakie mamy ładne połączenie, ale może by w drugą stronę ładniej wyglądało.
<laughs> Śliczna ta kura. Ale no co, odpuśćmy właśnie tutaj sobie może te kolory, no bo ma być to rysunek wielkanocny, więc pisanki są też kolorowe, także możemy do tego spokojnie nawiązać, że to tak miało być, bo przecież Wielkanoc, kolorowe pisanki, spoko. Dobra, mamy teraz donicę, czyli tutaj, gdzie siedzi w środku zając. Także donica będzie na pewno jakiegoś ładnego koloru, ale przekonajmy się jakiego. Kolorek wylosowany i... O! Grey 828. Zobaczymy jaki to kolor. Chyba taki, no, ciemny. Wow, ale bardzo ładny, naprawdę. A zobaczcie, jak pasuje do tego różu. Bardzo ładny, bardzo, bardzo ładny. Podoba mi się to. Oprócz tej kury i tej... Dobra. Przymknę na to oko, <laughs> niech będzie. Dobra, dwie rzeczy, czyli jeszcze zostaną nam kurczaczki i jajka. I najpierw bierzemy jajka. I tutaj w sumie jest chyba obojętnie, jakimi kolorami to pokolorujemy, bo zawsze mogą być to pisanki, tak jak wspominałam wcześniej. I kolor... <laughs> Szare, szare. No piękniejszego koloru wybrać, znaczy wylosować nie mogliśmy. Szary. A Cool Grey to jest 2. Przynajmniej za bardzo nam tutaj nie oddziaływuje. No i teraz ostatnia, a raczej przedostatnia rzecz do pokolorowania kurczaczki. Tak jest. No i kurczaczki możecie obstawić na dole w komentarzach, jakiego będą koloru. <laughs> Niestety tutaj na jednego wjechałam tym szarym kolorem troszkę, bo się tak udziabała główka, ale to nic nie szkodzi. Ja pewnie obstawiałabym taki fajny, rażący żółty. To by super wyglądało właśnie pośród tych przygaszonych kolorów. Znowu zasłaniam sobie tak ręką, one są <laughs> idealne, bo są cienkie te markery. I będzie to kolorek pod tytułem Warm Grey. <laughs> Teraz mamy klątwę szarego. Tak, dzisiaj jest klątwa szarego. Będą tak bardzo kolorowe te święta wielkanocne. No zobaczcie, jak to wygląda. Dość fajnie, jednak te szalone kolory byłyby nawet wskazane, ale teraz mamy skórę. Mam nadzieję, że tutaj mnie tak bardzo nie zaskoczy. Trzymajcie kciuki, żeby nie była całkowicie czarna, czarny kolor, żeby mi się nie wylosował, bo będę zła. Dobra, obstawiajcie na dole w komentarzach, jaki to będzie kolor, a ja w tym czasie coś wylosuję.
Szybko coś wyciągnęłam. Oczywiście jak zawsze pod ręką. Tutaj mamy czarny, ale 3, 2, 1. Nie, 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 nie. Nie wierzę. Nie. Warm Grey 7. Czajcie to. Jeszcze ciemniejszy szary. <laughs> Tylko jak dobrze, że jest to ciepły kolor. Nie. Nie, nie. <laughs> A tak było pięknie. Aż się boję po prostu nałożyć tego. Muszę. <laughs> No patrzcie, jakie cudo wyszło. Jeszcze tylko dorobię trochę cieni, no bo jedna warstwa to jednak jest troszkę zbyt płaski ten rysunek i zaraz przyjdę do Was z tym, co mi wyszło. Jak widzicie, już skończyłam kolorowanie, cieniowanie. Oczywiście tak jak mogłam, to zrobiłam tą paletą po prawej stronie. Zobaczcie, jaka jest mega kolorowa, szczególnie ten fragment szarości, no totalnie wielkanocna, więc tak to wygląda. Ja Wam powiem, że mi nawet się podoba, gdyby może nie ta skóra, to by było w miarę znośnie. W ogóle ten róż pięknie wygląda. No i co? W sumie dajcie mi znać, co o tym sądzicie. A jeżeli chcielibyście pokolorować właśnie ten rysunek, to zostawiam Wam link do niego w opisie, będziecie mieli co tam sprawdzać. I jeśli go pokolorujecie, koniecznie oznaczcie mnie na Instagramie, żebym mogła to zobaczyć. Ok, i w tym filmie to już by było na tyle. Dajcie mi znać, która wersja tego rysunku przypadła Wam bardziej do gustu. Czy losowe markery, czy losowe markery, ale wybrane przeze mnie miejsca. Dajcie znać oczywiście tutaj w ankiecie. Nie zapomnijcie też o linkach, które są na dole w opisie, a my widzimy się już w kolejnym filmie w sobotę. Będzie to bardzo ekscytujący film. Także do zobaczenia i pa!
Blonde boy is blowing up my phone. I think he's in love with me. Reminds me of your voice. And even though we both made it out, you can still have my thoughts. Tell you through these songs. I write them as notes on my phone instead of.